Co myślę na temat reptylian? Kolejne trudne pytanie filozoficzne. Zacznijmy od tego, czy w ogóle są reptylianie? No cóż, z logicznego punktu widzenia nie mogę temu zaprzeczyć. A żeby udowodnić, że nie ma czegoś takiego jak reptylianie, musiałbym znaleźć każdą jedną istotę na Ziemi, przebadać ją i sprawdzić, czy jest ona człowiekiem. I to tylko i wyłącznie wtedy by zadziałało, gdyby reptylianie mieli, byli zbudowani z czegoś innego, co nie występuje na naszej planecie. Tak więc nie da się naukowo tego wykluczyć. Religijnie również. O ile wiem, w żadnej religii nie jest nigdzie napisane, że człowiek jest jedyną mądrą, inteligentną istotą stworzoną przez Boga na Ziemi, nie mówiąc już o kosmosie. Tak więc ani religia, ani nauka <laughs> nie może wykluczyć ich istnienia. Ale dobra, załóżmy, że rzeczywiście, że i rzeczywiście istnieje taka jaszczuropodobna istota jak reptylianie, która potrafi się zamaskować, przebrać za człowieka i próbuje gdzieś tam na wysokich szczeblach kontrolować ten świat. Zadajmy sobie pytanie, po co? Gdyby chcieli nas, jako wyższa forma inteligencji, wyższa, zaawansowana technologicznie, gdyby chcieli nas podbić, po co by to zrobili? Nie byłoby sensu tak się tam maskować. Skoro się maskują, no to albo nie są tak rozwinięci technologicznie, albo nie mają wobec nas złych zamiarów. Jeżeli nie mają złych zamiarów wobec nas, no to czemu mają mi przeszkadzać? Zresztą, nawet gdyby ich tam rządzący stwierdzili, że chcą nas tutaj jakoś kontrolować, no to z całym szacunkiem, ale nie mogę wyrazić opinii o całej rasie ze względu na kilka jednostek. To jest tak, jakbym ja stwierdził opinię o jakimś narodzie ze względu na ich rząd. Gdybym miał ocenić wszystkich Polaków ze względu na nasz rząd, no cóż, sami sobie odpowiedzcie, jaka to byłaby ocena. Tak więc, co myślę o reptylianach? Nie mam opinii, bo dla mnie osobiście drugorzędne znaczenie ma. Czy jesteś starszy ode mnie, czy jesteś młodszy ode mnie, czy jesteś chłopakiem, czy jesteś dziewczyną, jaka jest twoja orientacja seksualna, z jaką płcią się utożsamiasz, jaki masz kolor skóry, jakiej jesteś narodowości, jakiej jesteś wiary. Szczerze, drugorzędne jest dla mnie nawet, czy jesteś człowiekiem, czy nie jesteś człowiekiem, czy jesteś z planety Ziemia, czy z jakiegoś innego kosmosu. Dla mnie to, co jest istotne, jest to, jaką jesteś istotą. Jeżeli jesteś istotą względnie dobrą, starasz się nie krzywdzić innych, starasz się robić, postępować właściwie, Wiem, że to może wiele nie znaczyć, ale masz w pełni moje poparcie. Jeżeli z kolei nie jesteś taką osobą, no to i tak masz moje poparcie tak długo, jak starasz się być lepszą istotą. Taka jest moja opinia zarówno na temat reptylian, jak tak naprawdę wszystkich religii, wszystkich narodowości. Mam nadzieję, że to brzmiało jako dobra dla Was odpowiedź. Wyjaśnia Wam tą sytuację odpowiedzią na pytanie. Zapraszam do zadawania kolejnych pytań, do rzucania kolejnych tematów dla mnie do wypowiedzi. Możecie to zrobić albo centralnie pod filmikiem, wtedy zrobię po prostu odpowiedź, albo w sposób prywatny, anonimowy do mnie na priv, wtedy po prostu odpowiem na pytanie, nie podając waszego niku ani nic tak dalej. Dziękuję wam bardzo, życzę miłego dnia. Rafał Zalewski. Żegnam Państwa.